Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Dzisiaj chciałam gotować tak szybko danie. To jest sałata z ziemniak. Na wierzch. Jedno ziemniak. Ziemniak pokroimy taki cienki, taki pastki. Pokroimy na wierzch taki cienki prastki i teraz pokroimy na taki cienki pastki. I teraz do woda moczymy. Pietruszkę też pokroimy na drobne. Teraz ziemniak jest pokrojony, ziemniak musi być gotować. Do gotowany, jak do gotowana woda. Jak woda gotuje, wtedy rzucimy ziemniak. O, teraz woda już gotuje. Te, rzucimy ziemniak do gotowanego woda. To ziemniak jest bardzo, pokroiłam taki bardzo cienki pastki, także długo nie trzeba gotować. Tak minut, nie więcej 2 minut. I teraz trzeba nowa woda. Jak wyciągamy, musi być do zimna woda. Teraz już gotuję. Minęło około 2 minut. Teraz wyciągamy do z powrotem zimna woda. Tę woda trzeba wylać. No i dobra, teraz do miska. Tutaj pietruszka, tu dajemy do tego ziemniak, jak to lubi ostre, może trochę papryka chili to jest. Jak nie lubi, może nie dać. Troszeczkę sól, troszeczkę mielony pięć smaków.
Pół łyżeczki cukier. 1 łyżki sos sojowy jasny. I te grzemy patelnię. Dodajemy olej. Niedużo. I teraz olej grzejemy. Olej już nagrzewany. Teraz podlejemy to ten ziemniak. Uwaga, gorąco. O. Od razu mieszamy. To i sałata już gotowy. Bardzo prosto. Możecie spróbować. O, i już gotowy. Sałata z ziemniak, tak cienki pastki. Cienki pastki, tak. Dziękuję, do zobaczenia.